Hej, z tej strony Rost, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym oto odcinku gramy w wyścigi zadymiarzy. Ale nie będziemy tak do końca się ścigali, w sensie, że gdzieś tam dobiec i tak dalej, chociaż to też będzie swoją drogą, ale będziemy robili różne wyścigi, typu kto pierwszy zabije na przykład daną osobę, lub kto pierwszy zbierze ileś power cube'ów, lub kto pierwszy dotrze środek mapy, czy znajdzie mnie. Takie różne wyścigi będą. Także dawajcie gotowość, dawajcie gotowość. Na szybko, na szybko dawajcie gotowość i ja w grze dopiero wam wyjaśnię, jaka będzie pierwsza konkurencja. Także wszyscy dajecie gotowość, gotowość. Dobrze. Pierwsza konkurencja. Kochani, kto pierwszy zabije bota, wygrywa. Czas, start. Są dwa boty. Na mapie są dwa boty. Zobaczymy, komu się uda. Kto pierwszy zabije bota? Uwaga! Anka, Anka? Shelly zabiła, nie wiem, któraś Shelly. Muszę Shelly tu znaleźć. Jest. Anka, Anka, no tak. Anka Koreanka. No to Anka Koreanka wygrywasz, możesz zabić nas wszystkich, bo wygrałaś wyścig. <laughs> Ale myślałem, że zejdzie się tu dłużej, ale na szybko, na szybko. Także Anka Koreanka, twoje zadanie. Skoro byłaś taka szybka, no to musisz teraz szybko wszystkich załatwić. Nikt nie może do niej strzelać, ale ona musi na was polować. Także teraz jest takie polowanie, której i osoba, która przetrwa, ma taki bonusowy punkcik, taki jakby drugie miejsce. Co nie? Coś takiego robimy, że bonusowy punkcik dla osoby, która przetrwa najdłużej przed Anką. Anka poluje, nie można się bronić. I osoba, która przeżyje najdłużej, zdobywa tak jakby takiego drugiego wina, takie drugie miejsce. Bo pierwsze miejsce jest oczywiście dla osoby, która zrobiła ten wyścig, a drugie zrobimy sobie dla osoby, która przetrwa jak najdłużej, czyli jak najdłużej będzie uciekała. Tu widzimy, że Anka Koreanka podjeżdża Elolina i Elonin. No chyba zginie tutaj. Zginie? No tak, zginął, zginął. Także zostało jeszcze czterech zadymiarzy. Czterech zadymiarzy ma jeszcze Anka Koreanka do upolowania. Nasza Shelly. I zobaczymy, kogo tutaj znajdzie. Tutaj w okolicy, a jest ktoś, Hubi jest. Także Broczek. Czyżby Broczek zginął? Czyżby Hubi zginął, czy jednak ucieknie? Bo tam jeszcze Bloxar się pojawił, ale Anka Koreanka zdecydowała się tego Hubiego dopiec, także no Hubi tutaj zginie. Przypominam, że nie wolno się bronić. Oczywiście można uciekać, jeżeli macie jakieś tam gadżety i tak dalej, to możecie próbować uciekać. Tylko się nie bronimy. W sensie nie bronimy. Nie można zabić Koreanki, ale bronić się jak na przykład taki Alex Grabibi może sobie odrzucić naszą Ankę Koreankę swoim atakiem. To jest dozwolone. I zobaczymy, kto tu wytrwa najdłużej, ale już jest mała mapa. Mała mapa. I trzech zadymiarzy zostało. Kto zajmie drugie miejsce? Bloxar, Retro czy Aleksy? Anka Koreanka czeka z ultem. Jakby tak ultem wszystkich naraz walnęła, no to w sumie nikt by nie zajął. Jakby wszyscy zginęli nagle. A nie, jednak nie zginęli. Jakby ona zginęła, to wtedy byłoby kilka. I Retro! Także gratulujemy. Retro 180 HP, ale farcik totalny. 180 HP uciekł tam. Także gratuluję Retro, tak jakby drugiego miejsca.
Dobra, teraz już mamy fulla, więc udało się, kochani. Udało się zrobić to z polowaniem na boty, no bo widzicie, już jest full, więc udało się to nagrać na szybko, to polowanie na boty. Jak coś, przypominam, że odcinek jest robiony z widzami z Discorda, więc jak ktoś chce wystąpić w takim filmie, to na Discorda serdecznie zapraszam. Linka macie tam na dole w opisie, klikajcie, wpadajcie, tam są powiadomienia, że odcinek jest nagrywany na kanale ogłoszenia z YouTube'a. Teraz tak, dawajcie gotowość, ja wyścig oczywiście wyjaśniam na początku gierki, jak się będzie ładowało, żeby teraz każdy nie wybrał sobie przypadkiem jakiegoś zadymiarza, który mu pomoże w tym wyzwaniu. Nie ma tak łatwo, nie ma tak łatwo. Także... O nie, ktoś wyszedł. Dobra, ktoś wyszedł, to teraz robimy na szybko taką minigierkę, a mianowicie wyścig. Kto pierwszy pokaże uśmiechniętą buźkę? Czas start. Zobaczymy. Kto pierwszy uśmiechniętą buźkę? Na powiedz zrobi. Paweł Zielin. Gratuluję <laughs> wygrania tej szybkiej konkurencji. Dobra, mamy botka, no to trudno, mamy bota, także będzie małe utrudnienie. Zaczynajmy gierkę więc. Zaczynajmy gierkę, dawajcie gotowość. Niech będzie z tym botkiem. Także Bibi, dawaj gotowość. Bibi, Bibi, proszę o danie gotowości. No i lecimy do pierwszej, znaczy pierwszej, drugiej giereczki, ale w sumie to trzeciej giereczki, no bo w sumie drugą było, taką dodatkową było właśnie, kto pierwszy pokaże emotkę. O, dołączył do nas bot. Tym razem bot 2. Także bot zmienił się na bota 2. Bocie 2 proszę dać gotowość. Bocie 2 proszę dać gotowość. Konkurencja tego wyścigu jest niestety dla ciebie i dla wszystkich nieznana, więc teraz się o niej dowiadujecie. Kto pierwszy zbierze 3 Power Cube, wygrywa. Nie wolno zabijać. Nie wolno zabijać. Kto pierwszy zdobędzie 3 Power Cube, wygrywa. Bez zabijania. Ja też się ścigam z wami, także no, taka informacja dla was. Kto pierwszy 3 Power Cube wygrywa. Uwaga. Nie można się zabijać. A, i jak ktoś zdobędzie 3 Power Cube, to zapraszam na środek mapy. Trzeba być na środku mapy z 3 Power Cube'ami. Bot 2. Bot 2 widziałem. Bot 2 pierwszy. Drugi był Blockstar. A trzeci? Czy ktoś ma jeszcze 3? Czy jeszcze ktoś ma 3? Nie ma. Także zobaczymy. Trzecie miejsce. Walka o trzecie miejsce dla tych, co mają 2. Czy jeszcze jest jakiś na mapie? Bez zabijania oczywiście zdobywamy. Czy jeszcze jest jakiś boksik na mapie? No chyba nie ma, więc to oznacza, że te dwie osoby. Pierwsze miejsce bot 2, drugie Blockstar. Także co, wygrali ten wyścig. To teraz możemy się po prostu showdownować, kochani. Możemy się showdownować na szybko. Czyli zakończyć giereczkę. Kończymy giereczkę, showdownujemy się. Dobra. Hu, hu, hu. Retro, ale retro mi tam uciekł do góry. Uwaga! No, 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 no. No retro. No retro tutaj się trzyma.
A, Leksy, chciałoby się tak łatwo. Ale tak łatwo to nie ma nigdy. O nie, zginąłem! Retro mnie zabił, ja jego. Dobra, kogo tu jeszcze mamy? Ankę Koreankę, Elolina i... Kogo tu jeszcze mamy? Jak coś, oglądam Ankę Koreankę w tym oto momencie, więc widzę twoje gameplaye piękne. I tam u góry mamy jeszcze jakiegoś Broczka. Tylko niestety niku nie widzę na razie. I nick to jest Hubi. Mamy jeszcze Hubiego, także Hubi, Anka Koreanka i Olinek. Zobaczymy, kto wygra to starcie. Hubi, strzelam na Hubiego, ma 7 tych, więc... No, Elolin, masz szansę, ale bardzo niskie. Twoje szanse są, no mizerne, mizerne bym powiedział. Chociaż teraz się wystrzelił, mógłbyś to wykorzystać. Poczekaj, aż się wystrzeli z rakietek i wtedy może coś wykorzystasz. No niestety, niestety, nie tak łatwo, chociaż... A, było blisko, było blisko, ale tutaj 44 HP nie jest zbytnio pomocne. Na hita jesteś, Olin, więc uważaj. Hubi tu jest na jakieś dwa hity, no teraz się wyleczył, więc te trzy hity go nawet nie zabiją, jak podejdziesz na blisko raczej. No nie, nie ma szans. Chociaż teraz jak tak znerfił, o nie, teraz to wygra Olin. No i wygrał w końcu, także taki surprisik, tego się nikt nie spodziewał. Także co? Lecimy kolejną gierkę. Zmieńmy sobie mapę, dajmy sobie może tą mapę. Okej, niechaj będzie. Zobaczymy, kto teraz wygra wyścig kolejny. Oczywiście, jaki to będzie wyścig, powiem wam podczas gierki, bo żeby nie było za szybko właśnie zdradzenia, o co gracie, więc nie będziecie mogli wybrać sobie odpowiedniego zadymiarza, żeby nie było, że ktoś wybierze sobie jakiegoś łatwiejszego zadymiarza. Także totalny randomik. Uwaga! Kto pierwszy zabije, tosta wygrywa. Musicie mnie znaleźć i zabić. Czas start. Szybko zbieramy, guys. Szybko zbieramy to. Zbieramy to. Może się uda obronić przed pierwszymi atakami. Kto pierwszy mnie znajdzie i zabije, wygrywa. Jak się znajdzie, no to jedna kwestia, ale jeszcze zabić mi musicie. Dobra, ja sobie tutaj poczekam. Nie śpieszy mi się nigdzie. Dobra. Nie wiem, gdzie są wszyscy totalnie. Jeszcze nikogo nie widzę, więc jesteście gdzieś mega daleko ode mnie. Ale no ciekawie, ciekawie. Nikogo totalnie nie widać tutaj, więc może trochę przetrwam. Myślałem, że szybciej mnie zabijecie, więc jest dobrze już. Już długo się trzymam całkiem. Całkiem długo. O nie, widzę pierwsze osoby. O nie. No nie. No nie. Zginąłem. Paweł Zielin po śmierci mnie zabił. O nie, to najgorsze, najgorsze co mogło być, że po śmierci mnie ktoś zabił. Dobra. To teraz proszę was o szybkie skończenie tego, szybkie showdownowanie.
I drugi punkcik będzie dla osoby, która zabije Bibi. Także czas start. Powodzenia. Drugi punkcik bonusowy, jak ktoś zabije Bibi. Powodzenia. Wybrałem Bibi, bo ma najwięcej power cube'ów, więc myślę, że będzie to dla was takim lekkim wyzwaniem. Zobaczymy, czy wam się uda. Także zobaczymy, zobaczymy. Na razie Bibi ma 6 power cube'ów, jest Frankiem i trzyma się w lewym górnym rogu mapy. Jeżeli chcecie to wygrać, no to polecam zaatakować tą osobę, no w trójeczkę najlepiej. Bo 1 na 1 to raczej on wygra z każdym. Dobra, zobaczymy, zobaczymy, czy dacie radę. Elolin ma 5, więc w sumie tu jest jednak jakaś szansa z jego strony. Zobaczymy. Bloksarek podjeżdża. O, Bloksarek taktycznie przez ścianę. Elolin z boku. I tutaj, tutaj. Bum, kto go zabił? Elolin. Także Elolin, gratuluję, gratuluję, masz taki drugi bonusowy punkcik, udało ci się. Także ostatnią osobę trzeba załatwić. Ostatnia osoba zabiła ciebie, także beczka. Hubi cię zabija finalnie. Teraz tak, kochani, robimy sobie... A! Kto pierwszy da łapkę w górę, wygrywa. Czas start. Kto pierwszy da łapkę w górę? Anka Koreanka, znowu. Znowu wygrała, bo to już było kiedyś. Dobra, Anka Koreanka dała pierwsza łapkę w górę. A kto pierwszy da uśmiechniętą buźkę znowu? O, Bloxar tym razem. Bloxar. Zobaczymy, kto ma tutaj z was najciekawszy, najszybszy refleks. Uwaga, kto pierwszy da heja, wykrzyknik. Uwaga. Heja, Paweł. Paweł tu był teraz. A teraz kto da pierwszy... Ups. Ups. Dobra, Elolin, a dzięki? Uwaga, ale zobaczymy, jak szybko klikacie. Bloxar. O, Bloxar dwa razy z rzędu. Znaczy dwa razy z rzędu, nie. No, może nie z rzędu, ale dwa razy mu się udało. Dobra, to jeszcze spróbujmy smutną buźkę. Smutną buźkę. A teraz bardzo smutną, wręcz złą. O, Hubi. O, ale takie jeszcze buźki macie fajne. O, ja. To tutaj z tych dodatkowych. Dobra, to z tych dodatkowych. Dajcie mega uśmiechniętą buźkę z zamkniętymi oczami do góry. A, z zamkniętymi oczami. Elolin, gratuluję. Mega uśmiechniętą, że otwarta. A tutaj Bloxar, no podobnie, podobnie, ale nie do końca o to chodziło. Dobra, to co? Koniec zabawy, jeżeli chodzi o ten odcinek. Możecie się pozdrowić. Daję czat. Jak już ten czat odpalony, to możecie pozdrowić odcinek, a my widzimy się już niedługo w kolejnym filmie, jak zwykle o 14:30. Przypominam, na dole jest Discord Rosta, można wystąpić w kolejnym odcinku, na dole jest konkurs na gemy, można wygrać gemy i na dole jest dużo innych fajnych rzeczy, więc polecam sobie przeczytać opis tego filmu, bo tam zawsze przydatne informacje są. A my widzimy się już niedługo w kolejnym filmie, także trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!